Piotrku z Kambodży. Teraz pewne i fotografie, i pewne dokumenty jako dowód w sprawie. I zadam ci kilka pytań. Oto moje pierwsze pytanie. To jest e-mail, który spowodowałeś, który był przyczyną aresztowania Grzegorza. To jest wykonane przez sztuczną inteligencję, w odróżnieniu od tej twojej, prawdziwą sztuczną inteligencję, a nie to badziewie, którym jeździsz żółwikiem po ekranie. I niestety ten e-mail był tak naprawdę jedynym powodem aresztowania Grzegorza. I ten e-mail nigdy nie powinien zostać wysłany z Komendy Głównej Policji w Warszawie. I przeciwko temu toczy się w tej chwili postępowanie w prokuraturze. Proszę bardzo. Od NCB Warszawa, nasz numer referencyjny nie ma znaczenia. Do NCB Phnom Penh, nowa sprawa, pilne. Temat: Tymochowicz Piotr, zagrożenie. Szanowni Państwo, informujemy, że do Wydziału Śledczego Komendy Głównej Policji w Warszawie wpłynęła skarga od pana Tymochowicza Piotra, obywatela Polski, który obecnie mieszka na stałe w Kambodży z żoną, państwa rodaczką i wspólnymi dziećmi. Najwyraźniej prowadzi on biznes w Kambodży i został poproszony o pożyczkę w wysokości 1 150 000 dolarów od pewnego obywatela polskiego, Nowaka Grzegorza, mieszkającego w waszym kraju, i Chruściela Pawła, mieszkającego w Tajlandii. Adres nieznany. Gdy im odmówił, zaczęli mu grozić, że zniszczą jego firmę, zabiją jego, jego wspólnika w interesach i ich rodzinę. Pan Tymochowicz twierdzi, że dostał kilka nagranych rozmów telefonicznych, z których podejrzewał, że mężczyźni zostali nakłonieni do wynajęcia zabójcy i zaplanowali zamach.
Boi się każdego dnia, więc poprosił nas o pomoc. Pan Tymochowicz ma wynajętą kancelarię prawniczą Resolute Legal Partners. Pan Paweł Dulski, radca prawny. Tutaj jest adres mailowy, znaczy adres strony internetowej i telefon do pana mecenasa Dulskiego. Pan Tymochowicz jest skłonny współpracować z waszymi władzami jak najszybciej. Twierdzi, że ma dowody i szczegółowe podsumowanie faktów. Jego numer kontaktowy i adres korespondencyjny. Zwracamy się do Państwa o natychmiastową pomoc w tej sprawie. I teraz najciekawszy jest podpis. Przekazane informacje mogą być udostępnione policji i innym organom ścigania, a także prokuratorom, ale mają charakter wyłącznie informacyjny. Informacje te nie mogą być wykorzystane w dowodach ani w żadnym postępowaniu sądowym. I tu kilka wyjaśnień. Jedynie i tylko i wyłącznie ten e-mail jest powodem aresztowania Grzegorza. O czym Piotrku z Kambodży doskonale wiesz. Teraz w ostatnim twoim nagraniu z twoim wspólnikiem Arturem Kuklińskim śmiałeś się, że podobno zostaliście poproszeni o pożyczkę. A kto pisał treść tego maila? To tu, proszę bardzo, tutaj jest napisane, że został poproszony o pożyczkę. Tak? Okej. Nie wierzysz? Źle przetłumaczone. Okej. Poczekaj. Bierzemy treść oryginalnego maila w języku angielskim, który został wysłany. Co czytamy? Was asked for a loan. No to wydaje mi się, że sztuczna inteligencja przetłumaczyła to prawidłowo. A wy się wyśmiewacie? Wrobiliście człowieka w to i się wyśmiewacie? Piotrku z Kambodży, Arturze Kukliński. Pytanie. Dlaczego to Artur Kukliński składał doniesienie na Grzegorza, a nie Piotr Tymochowicz? Tu jest wyraźnie pan Tymochowicz. Z Warszawy przyszło pismo pan Tymochowicz. A w Phnom Penh sprawę zgłosił Artur Kukliński. I tu pytanie kolejne.
Dlaczego pan Artur Kukliński nie stawił się w lutym na rozprawę, gdzie został poproszony o konfrontację z Grzegorzem Nowakiem przed sądem, aby przyniósł właściwe dowody, bo ich w sprawie nie ma, i żeby sąd mógł przeprowadzić konfrontację między panami. I pan Artur Kukliński nie stawił się na tej sprawie, a chwilę później opuścił Kambodżę i uciekł do Polski. I dlaczego uciekł do Polski? Otóż czytamy w artykule pana redaktora Piątka. Artura Kuklińskiego czeka proces, jest oskarżony o wyłudzenie ponad 2 milionów złotych z zakładów azotowych Police na rzecz fundacji, którą założył wraz z ojcem, oraz pranie brudnych pieniędzy. To dlaczego pan Artur Kukliński ucieka z Kambodży i wybiera proces w Polsce, a nie stawia się na konfrontację przed sądem w Kambodży? Czy to jest normalne? Zadaję takie pytanie, tak? I jedziemy dalej. Absolutnie mam kolejne pytania. Już za moment. Pytanie numer 2. Co robił 28 października w barze Joint Bar należącym do małżeństwa Kukliński i jego khmerska żona Tomasz Rozmus, który raptem 2 dni później zjawia się na posterunku, gdzie został zatrzymany Grzegorz i zostaje jego tłumaczem, także przed sądem. Czy tutaj nie zostały złamane standardy? Światowe standardy prawa i postępowań sądowych? Czy to jest normalne? Co panowie tu opijają? Aresztowanie Grzegorza? Że przekupili policjantów? Że idzie dobrze? Będziemy łoić kasę? Dalej od głupków? Jak się pozbędziemy Hanysa? Czy o to chodziło? Czy to jest normalne, że na stronie pana Kuklińskiego pojawia się artykuł chwilę później z aresztowania Grzegorza? I ta wielka radość o poranku, którą Kukliński i Tymochowicz cieszą się z aresztowania biednego, niewinnego człowieka?
Czy to jest normalne, że na posterunku, w którym został aresztowany Grzegorz, pojawia się żona Artura Kuklińskiego i łącznie z Arturem Kuklińskim przesłuchują Grzegorza w obecności policjantów? Czy to jest normalne? Czy to są standardy? Czy to nie pachnie przekupstwem i korupcją? Zadaję kolejne pytanie. Bardzo poważne. Kolejne pytanie. To jest zdjęcie z pobytu byłej żony Piotrka z Kambodży wraz z córkami. I tu widzimy żonę Sanę Piotrka z Kambodży. Piękne rodzinne zdjęcie. Żebyście wiedzieli, jest to okres, kiedy Piotrek z Kambodży zwabił Grzegorza i właśnie w czasie tej wizyty tej rodziny w Siem Reap obiecuje Grzegorzowi, że jeżeli Qlogos będzie skamem, to odda mu te $1 000 000 dla ludzi, którzy tyle mniej więcej wpłacili do Qlogos, tylko jeśli to się okaże skamem. Pokazując mu fałszywy portfel, skan portfela, na którym jest 87 milionów dolarów. Grzegorz mówi jedno. Dobrze, okej, pod warunkiem, że jeszcze mnie i moim synom dasz 150 tysięcy dolarów, czyli 15% od kwoty miliona dolarów. Wtedy może ci uwierzę. Przybijają sobie panowie piątkę i wszyscy są radośni. Przez jakiś tam czas Grzegorz wraca do projektu, daje się znowu wrobić, daje się oszukać Piotrkowi z Kambodży. I nigdy, nigdy, ale to przenigdy nie żąda od Piotrka z Kambodży. Nie wymusza od niego jakiegoś haraczu, czy nie grozi mu czymkolwiek, tylko po prostu chce, aby spełnił własną obietnicę. Jesteś bez honoru, Piotrku z Kambodży. Nie masz go nic a nic.
No i teraz przechodzimy do żony pana Piotrka z Kambodży. Oto są zaręczyny żony Piotrka z Kambodży. Tutaj proszę bardzo, z Khmerem. Przepraszam, panie Piotrku z Kambodży, czy to związek bigamiczny? Czy ta pani nie jest pańską żoną? Proszę odpowiedzieć na to pytanie. No i jedziemy dalej w tym temacie. Piękne zdjęcie z pieskiem Piotrka z Kambodży. Obok mamy piękne zdjęcie z tym samym pieskiem pewnego pana Khmera. No i tu mamy zdjęcie ich wspólnej żony. O co tu chodzi? Albo pan nie masz żony, Piotrku z Kambodży, i wszystkich oszukujesz, albo żyjecie w bigamii. Zdecyduj się. To chyba tyle. Będę kończył. Oczywiście mam asy w rękawie. Oczywiście wiem dużo więcej. Nie chcę tego pokazywać, bo włos się zjeży wielu osobom na głowie. Jaki naprawdę jest Piotrek z Kambodży. Czy więcej potrzeba? Przestań mnie, człowieku, oczerniać. Ja mówię o tobie prawdę, jak wiele innych osób. Mówię o tobie prawdę. A ty mnie pomawiasz, za co sądy cię ukażą. Wcześniej czy później. To, że siedzisz w Kambodży i myślisz, że co, że tam cię nie dosięgnie polskie czy khmerskie prawo? Przecież ty wizy ważnej nie masz. Co z tego, że w marcu ci pan konsul przywiózł nowy paszport? W systemie kambodżańskim przy twoim nazwisku nie ma ważnej wizy. Zapłacisz? Próbuj. Może ci się uda. Ja w to nie wierzę. Pamiętaj jednak, że umowa ekstradycyjna między Polską a Kambodżą została podpisana.
Ja już nie będę jakby powtarzał i mówił o tej twojej sprawie, przed którą opuściłeś Polskę, posiadając wtedy tak naprawdę zakaz opuszczania kraju. I to jest właśnie powód tego, że ty nie masz ważnej wizy. Bo zostałeś aresztowany w 2017 roku, kiedy miałeś ważną wizę do sierpnia 2018 roku. Ale w międzyczasie pojechałeś, przebywałeś w areszcie. Wyszedłeś z aresztu i mimo zakazu opuszczenia kraju wyjechałeś. Pytanie, kto ci pomógł? Jak wyjechałeś? Jak dostałeś się do Kambodży? Na jakich papierach? To nie jest sprawa, żebym ja to rozstrzygał. Ja tam mam swoje jakieś tam domysły. Ale jakiś fajny dziennikarz śledczy mógłby się tym zająć, bo temat jest ciekawy. Ciekawe jest też to, <laughs> jak sąd cofnął ci ten zakaz opuszczania kraju, jak już go opuściłeś. I ci wysłali ten paszport już z nieważną wizą i dlatego masz z tym problemy do dzisiaj. To taka droga dedukcji. Fajnie by było, jakby jakiś dziennikarz śledczy się tym zajął i dotarł do opinii biegłego sądowego, pokazał parę innych faktów, opisał tą twoją sprawę. Bardzo głośno krzyczysz na pisowców. Skądinąd słusznie. Ale to oni ci pomogli. Ten prokurator, którego tak opluwasz, dopełnił się <laughs> takich błędów proceduralnych, że przez to zostałeś uniewinniony. Więc ty życie mu zawdzięczasz, Piotrku z Kambodży. Zawdzięczasz to, że zostałeś uniewinniony, tylko błędom prokuratury, niczego więcej. A kto ci pomógł wyjechać? Mówiłeś o Potockim, suwerenie. Któż to wie? Jakoś tam do Turcji cię przetransportowali. Ale żeby polecieć z Turcji do Kambodży, no musiałeś mieć jakieś dokumenty. Ale to nie ja to będę rozstrzygał. Mnie ta sprawa nie interesuje. Mówię to tylko dlatego, że może jakiś śledczy, może ktoś się tym zainteresuje i to sprawdzi. Bo to tak ciekawie by było. Ja mam na tyle.
Masz usunąć wszelkie filmy ze mną. Masz przestać mnie oczerniać i czekam na przeprosiny Robercika. Do środy. Bo to jest bardzo dla mnie istotne, ale to też kwestia rozszerzenia mojego pozwu do prokuratury. Ja bym miał na tyle, ponieważ już jest dość późno. Życzę dobrej nocy. Ten materiał pewnie ukaże się już jutro. Jeszcze nie wiem gdzie. Prawdopodobnie poproszę Romę Płatek, może kanał Pitol Pitoli. Może tam się to uda opublikować. To będzie zależało od prowadzących ten kanał. Ale nie życzę sobie wreszcie więcej oczerniania. Dość. Dosyć. Już listy gończe za mną były. Już zostałem jakimś ormowcem, którym notabene nigdy nie byłem. Pomówiono o służby specjalne, z którymi nigdy nie miałem nic do czynienia. Pomówiono o to, że jestem jakimś bandytą, którym nie jestem. I przeciwko mnie, jeszcze raz podkreślę, nie toczy się żadna sprawa, ani się nie będzie toczyła. Bo nie ma nic takiego, co by mogło spowodować oskarżenie mojej osoby. To, że mnie pomówicie, proszę bardzo. Krzyczycie, że ktoś ma wam zapłacić jakieś tam 5 milionów dolarów za straty, że jakieś firmy miały być, że coś takiego. Najpierw przed sądem będziecie musieli pokazać dokumenty firmy. Czy firma jest zarejestrowana, czy firma, jakie ma podstawy prawne, jakie ma założenia, jaki biznesplan, jak są prowadzone sprawy finansowe, jakie są wpłaty, jakie projekty na przyszłość i wszystko, co związane z normalną firmą. No przecież to jest projekt podobno międzynarodowy, innowacyjny.
Innowacyjny to on nie jest. Z kilku powodów. Po pierwsze, teoria uniwersalnych struktur to jest stek bzdur, co w nim jest. Poznałem tą książkę, sprawdziłem, poczytałem. Bo mnie zaciekawiła, bardzo mnie zaciekawiła na początku, ale niestety ani matematycznie, ani fizycznie tam się nic nie zgadza. Całe Q to jest po prostu program do nauki informatyki i tyle. Przez to, że <laughs> komuś chciałem to pokazać jako sztuczną inteligencję, to straciłem no, kilku znajomych, którzy informatycznie już mi nie pomogą, bo zabrałem im czas. Wyśmieli mnie. Płonąłem ze wstydu, jak im to pokazałem. Niestety. Jedyna rzecz to komunikat otwarty, ale też się okazał plagiatem, a bardziej zbiorem cudzych prac zebranych w kupę. Narcyzie Piotrku z Kambodży, zastanów się nad sobą i przestań okłamywać ludzi. Pitol, weź, nie pitol. Dobrej nocy.